Cześć, słuchajcie, przychodzę dzisiaj z prezentem dla mnie od mojego męża. Trzeci dzień nad morzem, czyli byliśmy w, na zamku w Malborku. No i oczywiście tam była wystawa e, bursztynów. Mój mąż, e, mój mąż mówi, wybierz sobie coś, już wcześniej coś tam gdzieś widzieliśmy i mówi, kup sobie, wybierz sobie coś, ja ci kupię. E, nie to, że nic mi się nie podobało, ja po prostu patrzę też praktycznie na to, no i patrzę na to, że, żeby nie było za drogie, bo to ma być upominek taki tylko w sobie piękny, super, a nie taki, żeby lecieć po kieszeni mojemu mężowi, po to, że on ma widzimisię, żeby coś mi kupić, żebym ja sobie wybrała. To nie ma być zakup za miliony monet. I słuchajcie, jemu się spodobał tam za dziewięćdziesiąt chyba złotych serduszko, a mi się spodobało to, bo jest inne. Jest takie cieniowane, tak jak widzicie. Tutaj akurat ciemny. Tu jest taki, taki przypalony, no, przypalony chlebek z jednej strony, a tutaj jest po prostu bardzo, bardzo ciemny. No i to na, na zamku w Malborku od jakiejś Edmar, Edward Marzec, atelier ulica Ogrodowa, tam gdzie był właśnie zamek w Malborku. I to mnie, to mnie, to mojego męża uczyniło czterdzieści dziewięć złotych, bardzo się cieszę. I teraz słuchajcie, chcę Wam coś jeszcze pokazać w międzyczasie, powinnam już to dawno pokazać, bo ze trzy lata temu, jak Julka mnie z mężem odwozili do Kołobrzegu, to mąż mówi, nie, to było dalej, to było, tak, to było w pandemii, czyli trzy lata temu, dwudziesty drugi, dwudziesty rok. Mąż mówi, bo ja mówię do Julki, chodź, zapiszę cię szybko do fryzjera, niech ci tam ładnie zrobią. Rzadko bywasz u fryzjera, bo ona ma tę koleżankę fryzjerkę, więc do niej przychodzi raz na jakiś czas na kawę, a potem jej robi włosy. A tu mówię, ach, chodź, szybko cię zapiszę, jak będzie miejsce, to po prostu zrobię, wyprostuję, umyję ci i będziesz miała już z głowy, nie będziesz, jak wrócisz do domku, żebyś miała te parę dni z głowy po prostu. No i dobra, no i się udało, było miejsce wolne, więc Julka została. Mąż mówi, a to ja, to ja mówię, to ja z Julką zostanę, a mąż mówi, a no to ja nie będę z wami siedział, to idę się przejść na spacer, pooglądam. No i słuchajcie, i on poszedł, spotkaliśmy się potem po tam po, po półtorej godzinie, nie, nawet nie godzinę, nie trwało. No i spotkaliśmy się, potem wróciliśmy do naszego mieszkania i mąż mówi, mam coś dla ciebie. I słuchajcie, pokazuję wam coś. Nie wiem, czy wam to, chyba nie pokazywałam wam wcześniej. Mąż mówi, zobacz, jakie mam dla ciebie prezent. No Julka była w szoku, ale Julka nie lubi takich rzeczy. Ja też tego nie noszę, w sensie takim, że nie mam pięknego łańcuszka na szyi. Mam takie, wiecie, wiele lat, że na przykład noszę, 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 potem zdejmę i wiele lat nie noszę. Z wszystkim tak mam zresztą. No i mąż mi to kupił, to było na rzemyku, na takim rzemyku, na takim sznurku i mąż to odczepił, mówi, kupię ci łańcuszek, ja tam dorwałam kiedyś gdzieś tam łańcuszek i po prostu przywiesiłam sobie. Mało tego, to się po prostu, słuchajcie, otwiera. Tutaj jest serduszko, które kiedyś dostałam od Julii, od tej czerwonej bransoletki. Ono miało takie serduszko z napisem z jednym serduszkiem, tu z napisem love, ale ono mi, tak jak widzicie, pękło. A to, że mąż po prostu, nie wiem, czy on wiedział, że, czy nie wiedział, że to się otwiera i można tutaj medalik włożyć, więc ja to serduszko od Julii, które mi pękło, włożyłam do środeczka.
I tu ma wisiorek, więc mąż mówi, yy, ja mówię, no musisz mi coś wymyśleć, ja chcę nosić te serduszka, bo ja już od ciebie mam kilka, to mam dwa lata temu, to dostałam, nie wiem, z pięć czy z sześć lat, jak byliśmy ze sobą, to mąż mi przywiózł, tam był z kolegą nad morzem, chyba w Gdyni czy w Gdańsku, po coś tam pojechali. No i, i przywiózł mi takie serduszko piękne w srebrze. Tak, to jest trzecie od niego. A to dostałam, słuchajcie, po tygodniu, jak urodziłam Julkę. Przyniósł mi to, nie pamiętam, czy to przyniósł nam yy, do szpitala i nam pokazał i potem nam dał, bo Julka ma takie malutkie, jeszcze maleńkie takie serduszko, w, jakby się cztery w to zmieściło, to Julka ma takie malutkie. Nigdy go nie założyła, ale niech ma, dostała od taty po, po urodzinach swoich, ja dostałam większe. Przez jakiś czas to serduszko nosiłam, bo miałam fajny złoty łańcuszek, ale potem przestałam go nosić, tak jak mówię. Więc od mojego męża mam cztery super złoto, srebro i bursztyn. No i, i, i musi mi po prostu pomyśleć, co z tym wszystkim zrobić. Także dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.